Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym zmianom, jakie zajdą w przepisach ochrony danych osobowych. W tym odcinku postaram się Państwu przybliżyć obowiązki administratora danych osobowych, a dokładniej kwestię uwzględnienia ochrony danych w fazie projektowania i domyślną ochronę, status i obowiązki współadministratorów, bezpieczeństwo przetwarzania i obowiązek rejestrowania czynności przetwarzania. W pierwszej kolejności nowy obowiązek, który na dzień dzisiejszy nie jest znany naszym przepisom, to jest obowiązek wprowadzenia uwzględniania ochrony danych osobowych w fazie projektowania. Co to oznacza? Już na etapie projektowania usługi, aplikacji, produktu administrator danych osobowych musi uwzględnić rozwiązania w zakresie ochrony danych osobowych. Państwo będą musieli wykazać stosowanie przepisów RODO. Warto, aby już w dokumentacji projektowej uwzględnić takie zapisy, w razie gdyby właśnie była kontrola i chciała wskazać, aby Państwo przedstawili, jak ten obowiązek jest wykonywany, można będzie przedstawić dokumentację projektową i to, że zostało to uwzględnione. Drugi obowiązek to domyślna ochrona danych osobowych. Oznacza to, że ustawienie domyślne danego systemu, produktu, aplikacji, tego co projektowaliśmy, muszą przewidywać jak najściślejsze zabezpieczenie tych danych. Jeżeli dana osoba będzie chciała je udostępnić, musi zmienić funkcjonalność zabezpieczeń. Natomiast z defaultu powinny te zabezpieczenia jak najmocniej chronić dane osobowe, jak najściślej i nie udostępniać im osobom nieupoważnionym do przetwarzania takich danych. Kwestia bezpieczeństwa przetwarzania na dzień dzisiejszy jest określona przez naszego ustawodawcę. Mamy mieć politykę bezpieczeństwa, instrukcje zarządzania, systemy mają mieć odpowiednie funkcjonalności. RODO tego nie wskazuje. Ono wskazuje, że administrator danych osobowych powinien przyjąć odpowiednie polityki, odpowiednie procedury, wdrożyć odpowiednie środki techniczne i środki organizacyjne w zakresie zabezpieczenia danych, niemniej nie mówi jakie. To, jakie te polityki, jakie procedury, jakie zabezpieczenia będą wprowadzone, decyduje sam przedsiębiorca, sam administrator danych osobowych. Jak to osiągnąć? No, będziemy musieli dokonać szacowania ryzyka. Żeby osiągnąć to, jakie polityki określić, jakie polityki zabezpieczenia musimy wdrożyć, administrator danych osobowych musi wziąć pod uwagę charakter przetwarzania, kontekst przetwarzania, cele związane z przetwarzaniem danych osobowych, no i to najistotniejsze, ryzyko naruszenia praw i wolności osób fizycznych o różnym prawdopodobieństwie wystąpienia i wadze zagrożenia.
Co podczas takiego szacowania ryzyka będziemy brali pod uwagę? No, niestety w samym RODO Państwo nie znajdą gotowego wzoru, jak takie szacowanie ryzyka przeprowadzić. Niemniej jednak RODO nakierunkowuje nas, co musimy wziąć pod uwagę. I musimy wziąć pod uwagę chociażby 5 atrybutów zagrożenia. Przypadkowe, niezgodne z prawem zniszczenie danych, przypadkowe, niezgodne z prawem utrata danych, przypadkowa, niezgodna z prawem modyfikacja danych, nieuprawnione ujawnienie danych i nieuprawniony dostęp do danych osobowych. Często słyszę pytanie, czy mając wdrożone normy ISO w przedsiębiorstwie, możemy tak naprawdę kwestię szacowania ryzyka uznać za odhaczoną. Nie do końca. RODO podchodzi trochę inaczej, ale ja zawsze wskazuję, że możemy posiłkować się normami ISO i to, jak ten proces szacowania ryzyka na ich podstawie przebiega. Oczywiście możemy też posiłkować się dobrymi praktykami. Należy również się spodziewać, iż w tym zakresie możemy posiłkować się wytycznymi. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo przetwarzania, RODO nie wskazuje nam konkretnych rozwiązań, jakie musimy mieć, natomiast wskazuje nam na pewne narzędzia, których powinniśmy używać podczas definiowania zabezpieczeń w organizacji. Po pierwsze, pseudonimizacja i szyfrowanie danych osobowych. Pseudonimizacja, nie mylić proszę Państwa z anonimizacją. Pseudonimizacja oznacza, że konkretne dane osobowe już danymi osobowymi nie są, tylko przykładowo jakimś numerem. Jan Kowalski to nie Jan Kowalski, tylko numer 1289 XYB, przypuśćmy. Jeżeli doszłoby do wycieku takiej bazy danych, w tym momencie nie wyciekają konkretnie dane osobowe. Oczywiście klucz do rozszyfrowania takiej pseudonimizacji RODO wskazuje, że musi być odpowiednio zabezpieczony. Kolejna kwestia, na jaką zwraca RODO uwagę, to zdolność do ciągłego zapewnienia poufności, integralności, dostępności i odporności naszych systemów, w których przetwarzamy dane osobowe, czyli wszelkie programy antywirusowe, wszelkie zabezpieczenia. Kolejna kwestia, zdolność do szybkiego przywrócenia dostępności danych. Wcześniej Państwu opowiadałam, że administrator danych osobowych będzie miał miesiąc czasu na odpowiedź w zakresie tego, jak przetwarzane są dane konkretnej osoby. No, musimy w związku z tym zapewnić tą ciągłość działania tych naszych systemów, w których przetwarzamy dane osobowe. Na pewno in plus dla organizacji, które mają chociażby wdrożone normę dotyczącą ciągłości działania, mają plany awaryjne. One w tym zakresie już są zgodne, można powiedzieć, z RODO. No i proszę Państwa, ostatnia istotna kwestia, ostatnie narzędzie, na jakie wskazuje RODO w zakresie bezpieczeństwa przetwarzania, to regularne testowanie, mierzenie, ocenianie skuteczności zastosowanych środków.
Bo co z tego, że Państwo wydadzą dużo pieniędzy na zastosowanie jakichś środków, jak one, powiedzmy, tak naprawdę nie będą funkcjonowały. Nie tak dawno przeprowadzałam audyt w jednej z organizacji podczas wizji lokalnej. Zarząd pochwalił się, że wydał duże środki na to, aby do każdego pokoju był dostęp za pomocą karty. No, ja podczas wizji lokalnej, przechodząc się po pokojach, zobaczyłam, że wszystkie drzwi są otwarte, drzwi są przytrzymane gaśnicami, aby nie trzeba było kart wczytywać. Więc co z tego, że Państwo jakieś zabezpieczenia zastosują, jeżeli tak naprawdę one nie funkcjonują. To nam wyjdzie podczas właśnie audytów, testowania, mierzenia tego wszystkiego. Kolejnym obowiązkiem nałożonym na przedsiębiorcę jest obowiązek prowadzenia rejestru czynności przetwarzania. Nie każdy przedsiębiorca ten rejestr będzie musiał prowadzić. W jakich sytuacjach? O tym za chwilkę Państwu powiem. To, co istotne, znika nam obowiązek prowadzenia rejestru zbiorów danych osobowych, obowiązek, który był nałożony na ABIego, czyli tego administratora bezpieczeństwa informacji. Znika nam obowiązek rejestrowania zbiorów w GIODO. Tych obowiązków już nie będzie. W to miejsce pojawia nam się właśnie obowiązek rejestrowania czynności przetwarzania. Taki rejestr będzie prowadził administrator danych osobowych, ale również i ten podmiot przetwarzający w imieniu administratora dane osobowe, ten nasz przysłowiowy outsourcing. Rejestr powinien mieć formę pisemną, w tym elektroniczną. No, w mojej ocenie forma elektroniczna z możliwością wyeksportowania do formy pisemnej, tak abyśmy mogli wydrukować i mieć to na piśmie w razie ewentualnej kontroli. Rejestr ma obowiązek prowadzić organizacja, która zatrudnia co najmniej 250 osób oraz każda organizacja w sytuacji, gdy przetwarzanie, którego dokonuje, może powodować ryzyko naruszenia praw i wolności osób fizycznych. Tak jak Państwo widzicie, to szacowanie ryzyka, które będziemy robili na początku, jeszcze dodatkowo nam wykaże, czy musimy prowadzić rejestr, czy nie. Nadto, jeżeli przetwarzanie w organizacji nie ma charakteru sporadycznego. Kolejna przesłanka, jeżeli przetwarzanie obejmuje kategorie szczególne. Szczególne, czyli tak zwane dane wrażliwe, dane sensytywne. Dodatkowo, jeżeli przetwarzanie obejmuje dane dotyczące wyroków skazujących i naruszeń prawa. Tak naprawdę te wymogi dla prowadzenia rejestru pokazują Państwu, że większość organizacji ten rejestr prowadzić będzie musiała. Dlaczego? Ponieważ większość organizacji będzie mieściła się w tą przesłankę braku sporadyczności przetwarzania. Jeśli chodzi o sam rejestr, Urząd Ochrony Danych Osobowych może zobligować przedsiębiorcę do pokazania takiego rejestru, pokazania, jak te dane są przetwarzane. W tym odcinku, proszę Państwa, to wszystko. Dziękuję uprzejmie i zapraszam na kolejne odcinki.